<laughs>
I spaliłem.
I wszyscy się patrzą. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepie. Będzie to odcinek z cyklu Wasze przyczepy na naszym kanale. Witamy się z Wami dzisiaj z targów Caravan Salon w Poznaniu, a swoją niezwykłą przyczepę pokażą nam dzisiaj Marcin i Ada. Powiedzcie nam, jak zaczęła się historia, skąd pomysł na taką właśnie przyczepę.
Trzy lata temu około kupiliśmy sobie małą niewiadóweczkę, wyremontowaliśmy też calutki środek, ale tak cały czas nam trochę brakowało, była taka troszeczkę, no jednak za mała e, i gdzieś tam był po, padł pomysł troszeczkę większej. E, wrzuciłem w wyszukiwarkę na O L X-a i nagle wpadła. Wysłałem, że
Czekajcie, czekajcie, tradycyjna poznańska przerwa na samolot. Dobra, jesteśmy.
i jak wpadła akurat na O L X-a duża, no to akurat ja w pracy byłem, wysłałem Adzie e, ogłoszenie, no i piętnaście minut podjęta decyzja, na drugi dzień jedziemy.
Ogłoszenie.
No i udało nam się ją wyrwać akurat od poprzedniego właściciela, e, który no ją pomalował coś, co my nie byliśmy w stanie zrobić, czyli właśnie malowanie.
Mhm.
E, w środku nie było nic, wiedzieliśmy, że z tym sobie damy radę, więc dla nas takie idealne połączenie. E, jest z zewnątrz odmalowana, w środku zrobiona przez nas, także
Mieliśmy ją remontować powolutku, małą sprzedać dopiero jak duża będzie gotowa, ale remont zamiast roku zakładanego zajął nam cztery miesiące, także bardzo szybko mieliśmy motywację i
codziennie popołudnia, soboty, niedzielę, wszystko, e, każda chwila właśnie w przyczepie. No i przy okazji zdążyliśmy już na zlot pięćdziesięciolecia Niewiadowa, no i tutaj na Poznań.
Widzę, że ten wieloryb różni się troszkę od naszego. Nie ma tutaj okna bocznego i nosi tajemniczy symbol elwro. Czy mógłbyś opowiedzieć coś o tym?
Czy to były po prostu inna wersja przyczepy sto trzydzieści dwa, którą wykorzystywała fabryka elwro na wożenie swojej elektroniki, między innymi do wód polskich. E, dlatego one nie mają z dwóch stron tych dodatkowych okien. No i wygląda teoretycznie jak mała niewiadówka, a jednak jest duża.
z tego co wyczytaliśmy, to wszystko wiemy.
Z tego co wyczytaliśmy, tak, dokładnie.
Przejdźmy może do środka, zaprezentujecie nam swoją aranżację. Więc opowiadajcie, co tutaj zostało zrobione. Moją uwagę przykuł oczywiście ten niesamowity sufit, niesamowita lampa. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To chyba najbardziej, e, najładniejszy sufit w przyczepie, jaki widziałem.
Nie jest to trudna rzecz do zrobienia. Tak naprawdę to jest gotowy panel z, lam z lamelami bodajże z Obi, tak? Market budowlany Obi.
Tak, z Abi.
Jest on na takiej jakby podkładzie z filcu, gotowe takie drewniane elementy, one chyba też były w różnych odcieniach drewna.
Tak.
I w przerwy wmontowaliśmy sobie tutaj według własnego uznania tak losowo takie pasy z ledami.
No, powiem Wam, że kradnę od Was ten patent. Muszę dobrze go nagrać i w naszym wielorybku też musi taki zaistnieć. Zanim zdążycie opatentować i sprzedawać te lampy właśnie <laughs> specjalnie dedykowane do wielorybów.
Wcześniej, jak wpadliśmy na ten pomysł, jeszcze byliśmy na szczęście na tym etapie, że mogliśmy pomyśleć wcześniej o montażu tego, dlatego wcześniej też tutaj dodaliśmy takie drewniane, bodajże to były ze sklejki,
Siedem, siedem, siedem belek ze sklejki elastycznej, e, wzmocnienia łóżka, jak to są e, elastyczne.
wzmocnień takich.
E, sklejka wzdłużnie po prostu układana, że ona się tak ładnie wygina i jest ona poskręcana na bokach i ładnie przyklejona na e, mamuta e, do dachu.
Czy montowaliście jakąś izolację? Bo tutaj to jest też wykładzina remontowa, tak jak u nas.
Tak, pod spodem jest, o dziwo, właśnie wersje elwro często były oryginalnie styropianem wykładane. Mimo styropianu jeszcze wyłożyliśmy do, dodatkowo alufoxem, no bo z poprzedniej właśnie przyczepy stwierdziliśmy, że to jest sprawdzony naprawdę produkt.
Wiemy, że to się sprawdza.
Więc calutka przyczepa jest też alufoxem wyłożona i dopiero na to wykładzina remontowa, którą zresztą też dostaliśmy od poprzedniego właściciela w cenie, więc no, wykorzystaliśmy co mieliśmy.
Ja pamiętam to ogłoszenie. To był, to były takie puzzle do składania, nie?
Tak, tak.
Tak, tak.
Dużo rzeczy porobione, dużo rzeczy kupione, niedokończony projekt. Pamiętam, że chciałem go komuś polecić i zniknął w ten sam dzień, kiedy się pojawił. No to tajemnica rozwiązana, już
Mhm.
Mhm.
wiemy, w czyich rękach jest.
No i potem standardowo wykładzina i mm, myśleliśmy tutaj nad układem, ale tak naprawdę chyba nie da się nic innego bardziej praktycznego wymyślić, więc tak.
Typowy, oryginalny układ, z tym, że powiększyliśmy sobie łazienkę ze względu na moje gabaryty. No to w oryginalce bym się nie zmieścił na, i zrobiliśmy łazienkę siedemdziesiąt na metr dziesięć.
Tak, bo ta oryginalna niby jest duża, ale jednak, jednak ciasna, taka niepraktyczna.
Niepraktyczna taka, no.
Ta, można wejść, rączki umyć, a, a żeby używać tak do, do, do czego innego, no już mało miejsca jest.
Mhm.
Mhm. Czyli co, tutaj mamy spanie, chyba szerokość sto trzydzieści?
Pięć.
sto trzydzieści pięć centymetrów, dwie półeczki nad głowami. Tutaj część kuchenna, gdzie mamy jedną szufladę taką, no typowo sztućce, jakieś wiadomo różne inne przydatne rzeczy.
No przyda się?
I szuflada, w której mamy też w zasadzie tylko lodówkę, jolko, mały zbiornik tutaj do zmywania, kosz na śmieci. I to jest tyle. E, tutaj mamy małą szafę z taką kotarką. Wiadomo, że zależało nam też trochę na wadze, dlatego nie próbowaliśmy innych żadnych rozwiązań. Mamy typowo tylko kotarę, no i nasz prysznic.
Tu łazienka z brodzikiem i prysznicem, tak?
Z brodzikiem. I tak, prysznic, toaleta, wszystko w jednym.
No rzeczywiście miejsca jest całkiem sporo. Powiedzcie, co to za kafelki, co to za materiał na ścianie?
To jest, to jest linoleum, po prostu z bardzo oryginalnym wzorem. Linoleum, które fajnie imituje płyteczki i fajnie pasuje właśnie do, do pomieszczenia takiego jak prysznic. Yy, ścianki mamy wykonane ze sklejki wodoodpornej chyba nawet, tak?
Sklejki. Tak, czwórka, czwórka wodoodporna.
Cienkiej.
Na to jest położona guma w płynie i na to jeszcze linoleum i, i wszystkie e, łączenia elastycznym al, e, alfixem połączone, żeby też w razie czego jakby pracowało, to żeby to się tam nic nie zepsuło.
Mhm. Jako.
Bardzo fajnie zrobiliście te łamane drzwi. Tak, żebym nie zepsuł. Tak normalnie?
Nie, właśnie tutaj y, o, o stopień troszkę haczą.
Aha.
Trzeba wiedzieć, jak zamknąć.
Aha, czyli tylko dla wtajemniczonych. Ale bardzo ładnie wygląda. To też jest wasza robota, ta, ta ozdoba?
Tak, i to też są odpady sklejki, które nam po prostu zostały poukładane w oryginalny wzór.
Taki oryginalny wzór. Troszkę się nad tym wzorem głowiliśmy, ale w końcu coś nam zaczęło wychodzić i podoklejaliśmy te listeweczki. Fajnie tutaj to wszystko wykańczają.
Bardzo ładnie zgrywa się właśnie z tą przepiękną lampą na suficie.
Mhm.
Z przodu mamy dwa siedzenia e, rozkładane na łóżko razem ze stolikiem, tak? Czyli tak jak
Tak,
Tak, tak.
było w oryginale.
tak, tak. Kawiarka z funkcją spania.
Widzę, że w oknach są takie ładne rolety dzień-noc. To, to są gotowe elementy kupione?
To znaleźliśmy po prostu firmę, która robi na wymiar. I nam tu akurat się zacięło. Wymierzyliśmy, jakie mamy okno i oni nam z tymi prowadnicami, z tym wszystkim nam po prostu na wymiar zrobili to okno
Tak, i jest bardzo też fajne to, że możemy sobie wybrać kolor zarówno tych elementów y, takich, jakby to nazwać, plastikowych, tak,
plastikowych
Tej kasety.
tej kasety.
łącznie, tak, kasety z prowadnicami i tkaninę też można, mogliśmy sobie wybrać y, według własnego upodobania. To jest bodajże mała z jakichś firm u nas w Kaliszu, ale nazwy już teraz nie pamiętam.
Mhm. Też nie pamiętam. Kosztowało to tak około trzysta złotych za jedną roletę, no to porównując z Jyskiem czy jakimś tam innym marketem, no to korzystnie to wyglądało, nie?
No i wymiar, bo ciężko nam było gdzieś w Leroy czy w Castoramie znaleźć idealne wymiary, dlatego tutaj zgłosiliśmy się do takiej firmy, która robi typowo na szerokość, jaką chcemy.
A ta prowadnica na stół, bo widzę, że ona nie jest standardowa. To jest taka jakaś rureczka.
Tak.
No po poprzednim właścicielu nie dostaliśmy nic, że tak powiem, z takich akcesorii, więc musieliśmy szukać.
Z mebli.
I akurat mamy u nas w mieście taki kamperowy sklepik i tam zaoferowali mi zarówno nogę, która też jest fajnie zwijana pod spód i blokowana. I wtedy sobie kładziemy to na dół i mamy łóżeczko pełne.
I właśnie tą szynę do mocowania.
Czyli praktycznie do blatu, który sobie sami przygotujemy, mamy tylko takie elementy plastikowe do przykręcenia i te haczyki po prostu na tym drążku się zatrzymują. To jest, to jest wszystko.
A, czyli to jest taka nowa wersja, specjalnie kempingowa, nie z żadnego marketu budowlanego,
Tak. Tak.
Tak.
tylko typowo kempingowe akcesoria.
Tutaj mamy stoliczek taki, tylko że bez, jest bez blokady, żeby ktoś tam mógł usiąść. Możemy sobie w każdej chwili przesunąć, usiąść, dosunąć i normalnie jemy.
I dosunąć. No tak, bo w oryginale tu jest skośna ściana toalety, żeby można było wsiąść tak sobie na tą ławkę, nie? I tutaj też te same roletki, co z przodu.
Tutaj mamy sterownik od paneli. Paneli akurat nie wzięliśmy ze względu też na mało miejsca dzisiaj w aucie i wygodę.
A to nie macie zamontowanych paneli na, na dachu.
Nie. Stwierdziliśmy, że przyczepę możemy sobie postawić normalnie w cieniu, a panele sobie wystawiamy na takich sto-, stojaczkach, nóżki rozwijamy po prostu i po sobie regulujemy, pod którym kątem chcemy mieć światełko.
Do ogrzewania jaki mamy system?
Typowe Webasto chińskie, tylko że zbudowane od razu z, ze zbiornikiem. Około czterech litrów pojemności zbiornika, Webasto osiem kilowatów. Na tą przyczepę to i tak jest za dużo, ale stwierdziliśmy, że no ósemka jest sprawdzona, nie ma wad i lepiej mieć zapas, tak.
Lepiej mieć zapas. I to fajnie, bo w zasadzie nie wymagało to żadnego montażu poza podpięciem akumulatora i wyprowadzeniem ciepłego powietrza.
Dokładnie.
Wystarczy takie gotowe włożyć, wlać paliwa i można używać. Z drugiej strony jest zbiornik na szarą wodę, tak? To jest,
Tak, szara woda z prysznica właśnie wypada tutaj do zbiorniczka. Zbiorniczek ma kółeczka, więc nie muszę się męczyć z dźwiganiem, tylko po prostu sobie wyjeżdżam i wylewam.
no, parę litrów tutaj jest, nie?
czterdzieści litrów dokładnie.
No tak, to już jest co dźwigać.
Zauważyliśmy, że tak na dziesięć litrów na jedną kompanię na osobę, także cztery kompania spokojnie możemy sobie dalej.
A jak z grzaniem wody?
Czajniczek na gaz, niestety, i wlewamy do karnistra dwadzieścia litrów. I tak sobie przynajmniej regulujemy tą temperaturę mniej więcej.
Pompka zanurzeniowa, prosty, działający system.
Dokładnie. Prosty, zwykły system.
Tu w części kuchennej e, widzę takie fajne przełączniki. E, co to jest?
Są to zwykłe włączniki bezprzewodowe, e, sterowane dotykowo, e, które nam dbają o to na całe nasze oświetlenie. I jest fajna opcja tutaj w tych przełącznikach, ponieważ mogę sobie włączyć i regulować, czy chcę jasno, czy chcę po prostu klimacik w przyczepie. Jest tylko taki półmrok.
I dodatkowo zauważyłem, że wyciągnąłeś to. Można wyciągnąć jak pilota, tak?
Tak, można, można sobie wyciągnąć w każdej chwili jak pilota. E, tutaj są na baterie zwykłe od zegarka. No, na razie trzy miesiące pracy, no jeszcze nie wymieniałem tych baterii.
Więc no dosyć bardzo praktyczne urządzenie. I ono jest połączone ze sterownikami, które mamy schowane tutaj w szafeczce. Tu są trzy sterowniki od trzech paneli. I mamy tutaj trzy różne wiązki, że mogę sobie czy włączę nad łóżkiem, czy nad kuchnią, czy właśnie oświetlenie na tych lamelach.
A gdzie można kupić takie? To są jakieś specjalistyczne?
To jest do taki, w takim sklepie typowo dla smart domów akurat dorwałem. Z tego co rozmawiałem właśnie z gościem, nawet ludzie kupują takich czterdzieści na calutki dom i sobie sterują całym domem.
<laughs> Ciekawe, jak później się w tym połapać, bo każdy <laughs> wygląda tak samo. <laughs>
No mamy trzy, więc nie jest źle na szczęście.
To jest y, który wasz wyjazd tą przyczepą?
Tą przyczepą już czwarty.
Tak, cztery wyjazdy. Remont zakończyliśmy w okolicy sierpnia, więc tak w połowie sezonu, prawie pod koniec, ale jeszcze zdążyliśmy parę razy wyjechać, nie? To jest nasz czwarty faktycznie.
Tak, między innymi tam byliśmy właśnie na pięćdziesięcioleciu Niewiadowa.
No. Mhm.
No i teraz tutaj na targach już chyba ostatni w tym roku.
Chyba ostatni, tak.
No, chociaż no może jeszcze czasami jak pogoda dopas-, dopasuje, dopisze.
To piszę.
E, a powiedzcie, czy już wyszło coś, co chcielibyście zmienić?
Tak, no pierwsze jakieś tam no awaria kranu choćby właśnie tutaj na targach, dlatego nie mamy akurat dzisiaj zlewu.
Tak. Rozglądaliśmy się na targach za zamiennikiem, ale chyba jeszcze nic nam się nie udało znaleźć, nie?
Nie, nie, nie. No i rurka, która wychodzi właśnie ten króciec, co podłączamy wężyk od wody, niestety wyszedł z kranu i nie chce wejść z powrotem.
A co się z kranem stało? A no to tak, tak jak u nas, także to standardowo, no niewiadówki już tak
Standardowo.
No.
mają.
Myślimy też nad do-, dodatkowymi szufladami, bo mamy tutaj dużą przestrzeń, której nie mieliśmy za bardzo pomysłu, jak go zagospodarować przez to nadkole. I mamy tutaj takie plastikowe pojemniki gdzieś na patelnie, garnki, takie rzeczy, ale chyba będziemy próbowali tutaj jakieś dodatkowe szuflady jeszcze wymyślić, nie? Żeby na przechowywanie typowo było więcej miejsca, ale tak to chyba nie wiem.
Hmm. Chyba nie, na razie, na razie jeszcze nic nie znaleźliśmy.
Na razie chyba nic więcej.
Czyli jest to udany zakup.
Tak, przemyślane tu było w ogóle konstrukcje z kartonów, nie kartonów, <laughs> najpierw planowanie, gdzie co było, gdzie co będziemy robić. E, nawet kładliśmy materace, żeby przymierzyć się mniej więcej gabarytowo, czy się zmieścimy, czy nie.
No.
E, no i tak staraliśmy się właśnie, żeby to zrobić z rozsądkiem, powoli, nie na hura i zaś później żałować. E,
No ale po, po, powoli robiliście, ale poszło wam całkiem szybko.
Mhm.
no tak dosyć, dosyć, no.
Na szczęście była motywacja, nie? Codziennie po pracy, póki była pogoda, latem fajnie się pracuje, więc codziennie popołudniami po trochu, po trochu, aż te cztery miesiące faktycznie nam się udało.
No.
A jakie plany wyjazdowe na, na przyszłość, na przyszły sezon?
Może gdzieś w Europę uderzymy, zobaczymy.
A jest takie miejsce, gdzie, dalekie miejsce, gdzie chcielibyście nią dojechać?
Włochy, Chorwacja.
Ojej, oj. Ale to już, no, to już chyba z przerwami w innych krajach, tak etapami, ale docelowo Włochy to, to by było fajne.
Może jakiś Eurotrip, zobaczymy, jak to się uda.
Ale nadal odkrywamy też inne kempingi w Polsce. Co z chęcią gdzieś jeździmy na nowe
Dzisiaj na targach też dużo wizytówek dostaliśmy, więc
ulotek.
Tak, będzie co sprawdzać teraz.
ulotek.
Tak, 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 tak.
Dokładnie.
Czyli rozumiem, że polecacie taki sposób wypoczywania naszym widzom
Jasne.
Mhm, oczywiście.
i polecilibyście kupić przyczepę do remontu, tak żeby samemu ją odremontować?
Jasne. Możemy to zrobić według własnego uznania, co tylko zapragniemy. Czy chcemy więcej miejsca na spanie, czy więcej miejsca, czyżby chociaż robić prysznic, czy robić miejsce kuchenne i tak dalej.
Użytkowania.
Mamy dowolność.
No i właśnie jak zrobimy to samemu, to też jest taka satysfakcja później, jak to fajnie jest zrobione i czuje się to serce włożone właśnie w tą przyczepę.
No, jedziemy gdzie chcemy, zostawiamy przyczepę, zwiedzamy często później autem. Także to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.
Dziękuję Wam za podzielenie się historią i swoją piękną przyczepką.
Dzięki bardzo.
Ja wychodząc sfilmuję jeszcze raz ten piękny sufit, tą piękną lampę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Hej.
Cześć!
Cześć.